Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest w końcu odcinek wędkarski, w końcu jestem na rybach, naprawdę mega się cieszę. I dzisiaj jesteśmy na takim dosyć nietypowym miejscu, bo jesteśmy na bagnie. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać, po prostu na małej rzeczce, właściwie strumyku, bobry zrobiły sobie wielką tamę i powstał naprawdę spory zbiornik. Może nie jakoś głęboki, bo myślę, że ma najwięcej może metr głębokości, ale naprawdę spory. Nie wiem, przez ile on się ciągnie, może nawet przez 100 metrów. I w dzisiejszym odcinku będziemy próbowali tutaj coś złowić. Tak to wygląda. Już mamy tutaj wędki zarzucone. To jest wędka Mikołaja na spławiczek i to jest moja. Zobaczcie, to jest naprawdę spore. Tam jest ulica, to się ciągnie, nie wiem, w tamtą stronę ze 20 metrów. I naprawdę, naprawdę daleko o tam w las. Tam się trochę zwęża. Tam dalej jest naprawdę płytko, więc myślę, że nie ma sensu tam łowić. Najgłębsze miejsce to jest o tutaj. I tutaj właśnie łowimy. Czy coś się tutaj złowi? Szczerze nie mam pojęcia, ale miejmy taką nadzieję, bo naprawdę fajnie by było. Szczególnie, że kiedyś jak tu byłem, bo ja to oczywiście kiedyś musiałem znaleźć, jak szedłem sobie przez las, właściwie wzdłuż rzeki, to właśnie to znalazłem i przy brzegu widziałem takie malutkie rybki, dosłownie takie dwucentymetrowe, na rybek po prostu jakichś małych rybek. Dlatego myślę, że odcinek będzie dosyć ciekawy. Na początek łowimy tutaj. Przynęta to będzie kukurydza wędkarska waniliowa na jakiegoś karpia, czy co tu jest. No i oczywiście chlebek i myślę, że na chlebek będzie brało najlepiej. Ale zanim przejdziemy do odcinka, kilka słów o sponsorze dzisiejszego filmu, czyli aplikacji Fishsurfing. Działa ona podobnie jak inne media społecznościowe. Możecie wstawiać i lajkować zdjęcia innych osób i śledzić ciekawych wędkarzy. Możecie również komunikować się z innymi wędkarzami dzięki czatowi, a także z osobami z zagranicy dzięki zintegrowanemu tłumaczowi. Celem aplikacji jest dobra zabawa i zapewnienie zasobów do wędkowania, takich jak mapa z przewodnikiem wędkarskim, miejsca sklepów wędkarskich, a także różnych łowisk. Sprzęt to jest po prostu króciutka wędka spławikowa, taka, która łatwo wchodzi do plecaka. No i spławiczek. Mikołaj ma taki sam zestaw, więc dobra, w ten sposób działamy. Dobra, a więc pierwszy rzut. Zobaczymy, czy coś tu weźmie. Tutaj jestem przy tamie bobrów. O tak to wygląda i trochę może szumić, przez co może być po prostu słaba jakość dźwięku. Dobra, to rzucam tutaj pod drugi brzeg jakby, bo tam są rośliny. I zobaczymy, czy coś weźmie.
Nie spodziewam się zbytnio szybkiego brania, bo w sumie nie widzieliśmy tu żadnych spławów, ani po prostu żadnej aktywności ryb. Okej, Mikołaj miał branie na spławik. No, coś ci tam bierze, skubie. Okej, branie u Mikołaja mocne.
Ale mocne branie. Na razie. Co jest? Co jest?
Może zatnij? Nie, nie ma ryby.
Jak to nie? <laughs> Jak to nie?
<laughs> Dobra, słuchajcie, pierwsze brania były, więc jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Tutaj tak średnio bierze w sumie. Nie wiem, trzeba znaleźć to miejsce, gdzie te ryby po prostu siedzą, prawda? Popróbować tu i tam. Może teraz tutaj? Chyba trochę grunt zmniejszę. O, na taki. Jak coś, to łowię teraz na kukurydzę. Tylko tak dosyć nietypowo, bo jest to po prostu kawałeczek kukurydzy mały. Taki mój sposób na wzdręgi. Na właśnie malutki kawałek kukurydzy. Naprawdę na to wzdręgi genialnie biorą i genialnie się wcinają. Mikołaj łowi na chleb, tak? Tak, dobra. To jak nic na to nie będzie brało, to na chleb też spróbuję. Jaką rybę obstawiasz?
Traskę.
Co? <laughs> Ja myślę, że nie wiem, co to w sumie jest.
Karaś może.
Karaś? Wzdręga? Płotka? Nie mam pojęcia. Więc naprawdę różnie może być.
O kurczaki.
Ja idę w tym momencie zmienić na chleb. To nie może tak być, że jemu biorę, a mi nie. Tak nie może być. Co dopiero będzie, jak zanęcimy tutaj grubo, może coś tu fajnego przypłynie, bo w sumie nikt tu nigdy nie łowił, może są tu jakieś piękne okazy. No widzę, że ci bierze.
Ciągle.
Dobra, ja rzucam tam, gdzie ty. <laughs> Nie, naprawdę jestem tak ciekaw, co to jest za gatunek, bo no, co tu może pływać? Ja chyba najbardziej obstawiam wzdręgę lub karasia. No bo w sumie mało prawdopodobne, żeby było to coś innego. Ewentualnie płotka. Słuchajcie, jest pierwsza ryba. Jest to... Chwilka. Takie coś. I z tego co wiem, jest to strzebla potokowa. Malutka strzebla potokowa. Pierwsza strzebla potokowa w życiu. Naprawdę to jest chyba ostatnia ryba, jakiej się tu spodziewałem. Zobaczcie, taka malutka strzebla potokowa. Najprawdopodobniej strzebla potokowa. Dokładnie nie wiem. Więc ją tu od razu wypuśćmy. No i szybciutko sobie popłynęła. Więc dobra, no to co? Łowimy dalej. Mam też tu trochę zanęt, jakaś zanęta uniwersalna. I zanęta to jest zanęta na płoć. Zaraz to rozrobimy i troszkę ponęcimy, bo myślę, że w takim zbiorniku te ryby, jeśli są, to są dosyć rozsiane. Trochę wody i rozrabiamy.
Dosłownie na jedną czy dwie kule z początku. Tak, żeby zobaczyć, czy ryby zaczną lepiej brać po tym, jak trochę tego wrzucę. Nie będę rzucać gdzieś daleko, więc te kule nie muszą być jakieś idealnej konsystencji. Dobra, rozrobione na dwie małe kule. I chodźmy zanęcić. Zanęcę w sumie jedną kulę wrzucę o tutaj, a drugą o tam. Więc dobra, zanęcone, no to łowimy. No i ta ryba, co tam brała, to niestety nie była żadna płoć, tylko strzebla kolejna, malutka. Więc dobra, ja ją szybko odhaczam. Więc ja już ją odhaczyłem. I teraz chodźmy naszą malutką rybkę wypuścić. Teraz będę łowił już nie przy tym drzewie, ponieważ strzeble są chyba pod ochroną i nie chcę ich za bardzo łapać. Teraz zarzucę trochę dalej pod takie trzciny. Może tam będzie coś fajniejszego. I odpłynęła. No i jest taka strzebla. Znowu niestety strzebla, więc ja ją odhaczam szybko i wypuszczam. Niech ucieka. A ja jeszcze połowię trochę i w sumie będę się zbierał, bo jednak już tu trochę jestem. Nic ciekawszego jakiegoś super nie chcę brać. Też niedługo będzie się ściemniać, więc nie będę jakoś specjalnie tutaj długo siedział.
Ale mocny broniek! Co jest?
No i jest kolejna strzebla.
Ale chytra, kurde.
Akurat jak miałem zaplątanie, to wzięła. Zobaczcie, taka rybka. O, słuchajcie, coś większego. Chyba nigdy się nie ucieszyłem tak bardzo z takiej małej płoteczki. Zobaczcie, taka fajna, malusieńka płoteczka. W końcu coś innego niż strzebla. Taka fajna płoteczka. O kurde, ale skacze. Dobrze, że do wody wpadła. Więc dobra, niech nasza płoteczka odpływa. No i odpłynęła. Dobra, to ja jeszcze jednak trochę dłużej połowię, bo tu są inne ryby i zaczęły brać, więc w sumie łowimy. Ej, czemu trap.pl, skoro w nazwie ma PL, nagrywa o raperach z zagranicy?
Bo jest z Polski.
A.
Zobaczcie, wpadła jeszcze jedna taka strzebelka. I niech w sumie ucieka. I tyle. Jeszcze chwilę połowimy i naprawdę będziemy się już zbierać, bo no nie widać tego, ale już się powoli robi ciemno. Więc dobra, w tym odcinku to by już było wszystko. Myślę, że nawet fajnie sobie powędkowaliśmy. Trochę wpadło nowego gatunku na tym kanale, czyli strzebli potokowej. Właściwie to były pierwsze strzeble w moim życiu. No i wpadła nieduża płoteczka. Także myślę, że dzień naprawdę udany. Może kiedyś jeszcze tu przyjdziemy. Więc dobra, zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał. To by było na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego odcinka i siema.